Ładna powtórka czołgu F V cztery dwa zero dwa, mm, angielskiego czołgu średniego dziesiątego tieru, w którym za kółkiem siedzi em, Zaczu, którego raczej dobrze kojarzycie z mojego kanału, jeśli mnie oglądacie od kiedyś, a nie od dzisiaj na przykład. Yy, tak czy inaczej, powtóreczka ładna, jak możecie zobaczyć w tytule, czy tam w miniaturce, nie wiem, gdzieś na pewno dam damage. Mm. No, wiadomo, <laughs> o co chodzi. Dobra, mniejsza. F, no, dobry czołg. Widać tutaj, że Zaczu ma ustawione sobie działo na dobre hajki goldowe, czyli no sieczka, jakby nie patrzeć. Jak na Anglików przystało, dobre hajki. Mm. Hajki mają około dwieście ten przebicia, nie? Z tego co mi się kojarzy. I sześćset zadają wtedy? Coś takiego. No tak czy inaczej, no wystrzałowy D P M jest na tych hajkach, nie ma co. Yy, tutaj zaczął jakoś, nie wiem, T sześć dwa dziwnie sflankował ich od tyłu, chociaż że są na spawnie, nie wiem jak on to zrobił. Tak czy inaczej ciekawie, okej, widzę, że ogólnie cały team zielonych jest ogarnięty bardzo, żeby wszyscy stali na dziewiątym sektorze prawie, no to gratulacje pomysłowości. Yy, ta alfa około czterysta pięćdziesiąt, no jakoś tak to było, nie pamiętam kompletnie. Kranwag na górze dobrze się trzyma na razie, bo pewnie nic nie ma przestrzału, tak jak inni w niego. Dobre kątowanie tyłem. <laughs> O, jedzie Super Conqueror, w którego Zaczu nie trafił. Jak to na medów przystało, najczęściej mają więcej, mają opuszczenie działa na plusie z tyłu kadłuba. Jeśli mają działo po prostu w tył wzięte. Nie wiem, czy mnie rozumiecie. Tak jak Leopard na przykład ma S T B chyba też, F V. No, mm, tak działa właśnie. O, tutaj fajne pobojowisko. T sześć dwa właśnie został zniszczony. Ładne odbicie za pięćset od E siedem pięć i tutaj no żadne z pocisków nie weszło, niestety szkoda, a mogłoby, byłby więcej damage'a, coś tam trochę może. Dobra, zatrzymany E siedem pięć, Kranwag no nie ogarnia co się dzieje. Tutaj za chwilę ładna bitewka jeden na cztery będzie. I jest jeden na cztery, no dwa sześćset obrażeń. Prawie wszyscy fulla. No cóż, to już chyba wiadomo jaki wynik będzie. Znaczy no na pewno wiadomo, bo jest w tytule czy tam w miniaturce, ale to tam mniejsza. <laughs> Ładnie ominął na czas siedem pięć, znaczy schował się przed nim. F O go goni, nie wiadomo po co, na co, bo i tak by wyrwie, jak wyjedzie. Grill tutaj ładny strzał w niego.
Grill nie trafił, okej. Jeden z celniejszych niszczycieli na dyszkach i nie trafił. No dobra, why not? Okej, widzę, że naprawdę wszyscy ogarnięci tam są. O, brat bliźniak, tylko że ma... jest chory. <laughs> No, identyczny czołg do tego, do Zacza, nie? Kątowanie profesjonalne. O, grill jedzie. Trafił, jak najbardziej. Szkoda tylko, za, że za pięćset. Mogłem mu więcej polosować. No widzę, że naprawdę bardzo ogarnięci gracze grają w tą grę, nie ma co. O wow. Niesamowite. Długo dziwo za siedemset walną, czy nie wiem. On z heków strzela, nie. Kurde. Marmakaka, no. Marmakaka, makaka, no. E siedem pięć, okej. A nie weszłoby to z Golda? Normalnie dolną płytę? Nie wiem, może mi się wydawało. No i teraz darmowe dwa tysiące uszkodzeń będzie w sektorze szóstym. Tutaj wam przewinę, bo będzie tutaj po prostu je-, jeżdżenie, nie wiadomo. No i po wielkich poszukiwaniach Super Conqueror Rexa nareszcie został znaleziony, podpalony. Szybciej będzie można go zniszczyć. Nie wiadomo czemu Zaczu nagle strzela w wieżę, a nie w silnik, żeby go spalić, ale dobra. No i... Okej. Przynajmniej maksymalna polosowała. O ta, na epeki. No, bo mało masz hajsu, no. Mogłeś już z hajków strzelać z goldowych. Co ci trzy tysiące kosztuje tylko jeden? Weź. Już mogłeś strzelać z tego golda, a nie. Apeki, uuu. Mam mało pieniędzy, trzysta milionów. <laughs> Dobra, przepraszam. <laughs> Tak czy inaczej bitewka ładna. Medal Pula. Nie, Pula jest za sześć. Medal Radleya Waltersa, Waltersa za pięć kili. Jak najbardziej ładnie. Mm, no, dwóch zero zrobiło nubki kompletne. W sumie prawie trzech. Ten jeden typek chyba jeden strzał oddał. Grill, no, oddał jeden strzał chyba raczej. No, co, ja byłem Pawle.